Dlaczego prorok nie jest mile widziany w swojej ojczyźnie? Dlaczego najtrudniej nam jest głosić Ewangelię naszym najbliższym, w naszych rodzinach? Być może jest tak dlatego, że mamy jakieś wyobrażenia o zbawieniu, o Jezusie. Nie wyobrażamy sobie, że Jezus może przyjść do nas w tym człowieku, w tych ludziach, których znamy od zawsze, których znamy bardzo dobrze, znamy ich wszystkie słabości i wady. I Jezus nas uczy, że właśnie i w nich do nas przychodzi. Przychodzi do nas w tych najmniejszych, w najsłabszych. Musimy nauczyć się widzieć Jezusa tam, gdzie nawet nie mamy ochoty patrzeć. I bardzo mi się podobają ostatnie dwa, trzy zdania z Ewangelii, kiedy je sobie wyobrażam. Kiedy ci ludzie pełni gniewu zerwali się i wyrzucili Jezusa z miasta. Postawili go na szczycie góry i chcieli strącić w przepaść. I wtedy Jezus po prostu przeszedł pomiędzy nimi i oddalił się. Musiał być pełen ogromnego majestatu. Nikt nie odważył się go zatrzymać, szarpnąć z powrotem. Musiał też być pełen wewnętrznego pokoju. Wiedział, że wypełnia wolę Ojca, że wolą Ojca nie jest, żeby teraz zginął. Prosimy Ciebie, Panie Jezu, żebyś wlał w nasze serca taki pokój wewnętrzny i zaufanie do naszego Ojca. Amen.